Cześć, tu Olga. Zapraszam Cię serdecznie na kolejną praktykę. Usiądź wygodnie na wałku lub w klęku, tak abyś mogła wytrzymać troszeczkę dłużej, bo będziemy się skupiać na górnej części ciała. Dlatego usiądź wygodnie. Ta pozycja dodatkowo wspiera nasze trawienie, więc przyjemne z pożytecznym. I wydłuż plecy. Ustaw miednicę neutralnie. Odłóż dłonie na uda. Zamknij oczy i weź kilka świadomych oddechów. Zauważ, jak się czujesz, co się dzieje w ciele. I powoli opuść brodę do mostka. Pozwól, aby rozciągnął się tył szyi. Barki zostają tam, gdzie były. Możesz delikatnie zacząć ściągać łopatki do tyłu, podnosić barki do góry i zataczać nimi okręgi. I zatrzymaj. Długi oddech. W drugą stronę, do góry, do uszu, do przodu. I znowu zatrzymaj. I zacznij zataczać półkola brodą od prawego do lewego barku powoli. Z uważnością, bez pośpiechu.
Ok. I wróć do centrum, unieś głowę i ponownie przyciągnij ramiona do uszu, ściągnij łopatki, opuść barki i zataczaj okręgi barkami do tyłu. Tym razem z prostą głową, <laughs> prostą szyją, prostym kręgosłupem. I w drugą stronę. Barki do uszu, do przodu. Super. I zatrzymaj, wróć do centrum. Wyciągnij jeden bark na maksa do góry, pociągnij całe ciało do boku, tak aby otworzył się bok ciała tego barku, który podnosisz do góry. I wróć do centrum. Druga strona, drugi bark. Jak najwyżej do góry, do ucha i odegnij się delikatnie do przeciwległej strony. I wróć. I jeszcze raz. Na maksa podciągnij bark do góry i wróć do dołu. I ponownie do ucha. Rozciągasz cały bok ciała i powrót. I ostatni raz. Góra. Wracamy. Druga strona i centrum. Super. Teraz unieś ręce do góry, ugnij ramiona w łokciach, zaciśnij pięści i ponownie zacznij zataczać okręgi barkami do tyłu, tym razem z napiętymi rękami. Barki do uszu, do tyłu, pięści zaciśnięte. Trzymamy kąt prosty w łokciach i druga strona. Do przodu. Super. Ok, i zatrzymaj, rozluźnij dłonie. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz do góry, z wydechem zaokrąglij plecy, podwij miednicę, złącz prawie że lub złącz łokcie. I znowu wdech i wydech.
We własnym tempie, z oddechem, <clears throat> pogłębiając odgięcie, wygięcie i zaokrąglenie. Dołóż ruch gałek ocznych do góry, jak najdalej i do dołu. Oczy pogłębiają nasze zakresy. Jeszcze chwila. Ok. I wróć do centrum. Rozluźnij ramiona. Weź kilka oddechów. Zauważ, co czujesz w barkach. Troszkę rozciągania, troszkę pracy. I teraz rozłóż ramiona przed sobą szeroko i z wydechem wróć do zaokrąglenia. I możesz delikatnie przytulić swoje ramiona. I znowu otwórz szeroko i z wydechem wróć. Przytul ciało. I jeszcze. Wydech. Zaokrąglij plecy. Wydech. Otwórz klatkę. I wydech. Zamknij. Pozostań w zamknięciu. Dłonie są na barkach. I delikatnie zacznij bujać ciałem na boki, w zgięciu, do góry. Tak, aby pociągnąć, rozciągnąć te wszystkie miejsca na plecach, na bokach, które potrzebują uwagi. Możesz unieść łokcie w górę. Po prostu poprowadź ruch tak, jak ciało prowadzi. Super. I rozluźnij ciało. Wróć do centrum i ponownie otwórz klatkę. Zobacz, jak się czujesz, co się dzieje. Wyciągnij ręce przed siebie. Dłonie są skierowane wnętrzami od ciebie. Palce patrzą w górę i w dół. W górę, w dół. W górę, w dół. I możesz zacząć delikatnie rozszerzać ręce na boki, cały czas trzymając ten ruch i wracać do środka.
Możesz zacisnąć pięści i ponownie powtórzyć ten ruch nadgarstkami i do środka. I teraz będziemy robić cały czas góra, dół nadgarstkiem, ale barkiem będziemy robić koło. Nie jest to proste. Koordynacja. Nadgarstek chodzi góra, dół, a bark wokoło. I w drugą stronę do środka. Trochę ćwiczenia też dla mózgu. Ok, i rozluźnij. Super. Unieś się do klęku, możesz odsunąć wałek poza matę. Zahacz palce u stóp. Usiądź na piętach i ponownie ugięte ręce. Z wdechem otwórz klatkę, z wydechem zamknij. Podwij miednicę. I wdech góra. I wydech. I jeszcze góra, wdech. Spójrz w górę, w sensie otwórz klatkę, wydech, zaokrąglij plecy. Z wdechem unieś biodra, otwórz się. Z wydechem zaokrąglij. Z wdechem otwórz klatkę. Z wydechem zamknij. Ostatni raz. Wdech. I wydech. Super. Rozluźnij ręce, odłóż dłonie na matę. Przejdź do pozycji stołu. Dłonie są pod barkami, kolana pod biodrami. Możesz rozluźnić stopy albo pozostawić zahaczone. I teraz zauważ, jak tam jest pomiędzy łopatkami. Z wydechem pozwól, aby ciało opadło w dół i z wdechem odepnij się od maty. Czyli robimy taki ruch w barkach, opuszczając korpus i podnosząc go. Pracujemy w barkach. Staramy się, aby ciało, staramy się wyizolować ruch w miarę możliwości, oczywiście na tyle, ile możesz, bez spinki. Ok, super. I wróć do neutralu z wdechem. Brzuch do maty, spójrz przed siebie. Z wydechem podwiń miednicę, koci grzbiet. I jeszcze wdech. I wydech.
I wdech. I wydech. Ostatnie kilka powtórzeń. I wróć do neutralu. Postaw stopę prawą pomiędzy dłonie. Unieś korpus do góry. Jesteśmy w klęku. Dłonie na potylicy. Zapleć palce. Otwórz łokcie. Z wydechem skręć się do prawej strony, czyli lewy łokieć ciągniesz w stronę prawego kolana. I wróć do centrum. I ponownie. Wydech. Wdech. Można zahaczyć palce lewej stopy, aby było troszeczkę łatwiej. I skręt. I wydech. I jeszcze. Mocne nogi. I zatrzymaj w skręcie. I powoli łokieć do kolana i do góry. Nie jest to najłatwiejsze. Trzeba trzymać balans. Ok. I zostań w skręcie. Rozłóż ramiona. I teraz, jeżeli czujesz, że to jest dla Ciebie osiągalne, to prawą rękę pociągnij do lewej stopy i otwórz się w takim skręconym półwielbłądzie. Długi oddech. I z wdechem. Wróć do centrum, odłóż lewą dłoń na matę, prawą daj do góry. Super. Z wydechem dłoń na matę. Wracamy do klęku. Kilka rund krowy i kota. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze wdech i wydech. Super. Lewa stopa do przodu. Unosimy się do góry, zaplatamy dłonie na potylicy. Zahaczymy prawą stopę. Z wydechem skręt do lewej i wróć do centrum. I wydech.
Wdech. Ostatni raz. I zatrzymaj w skręcie. Prawy łokieć do lewego kolana i do góry. Super. Ok, zatrzymaj w górze, rozłóż ramiona w skręcie. Lewa dłoń na prawą piętę i prawa ręka rozciąga nam bok w skręconym, wykrokowym wielbłądzie. I z wdechem wróć do góry. Prawa dłoń na matę, lewa do góry. Z wydechem dłoń na matę, noga do tyłu. Złącz kolana, stopy, odłóż czoło na matę w pozycji dziecka, ręce wzdłuż ciała. Długi oddech. Zauważ, jak się czujesz, co się zadziało. I powoli z kolejnym oddechem unieś się do siadu. Odłóż dłonie na uda, puść luźno barki, wyprostuj plecy. Wydłużony kręgosłup, złota nić z czubka głowy ciągnie do sufitu. Długi oddech. I podziękuj sobie za ten czas na macie. Ja również Ci bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Twoje barki i ciało poczuły się lepiej. Do zobaczenia na macie. Namaste.